Nie masz stuprocentowej celności i raz ci siądzie, raz ci nie siądzie.
A wy wygraliście?
Tak samo kurde Pago nie zabił w plecy.
No mogliśmy ich cyknąć, no.
Różne rzeczy się dzieją podczas takiego spotkania, różni, różne się błędy
Tak, nasze mecze to no,
Ja mówię, Open to wy sobie przejedziecie pewnie.
popełnia i to jest i, i tyle. Ale gadanie, kurde, bo raz przegrałem jeden duel, gadanie, że przegrałem mecz drużynie,
Kurde, te mecze, nie wiem.
No na razie to, ale po Izakie będą dobre.
to trzeba być naprawdę ułomem, ułomem umysłowym,
Nie no, później tak, no tak.
Zaraz wam da też
serio.
Po szóstym meczu
gości, co będą mieli po trzy
To jest
tak.
wygrane tam.
nieprawdopodobne, że kurde wygrywasz jedną rundę i będą ludzie pisali, że super ekstra, zagrałeś ekstra i w ogóle, a potem jedną
No mamy jakiś mecz na Pieniksa, gra z jakimiś Portugalczykami, ty. W drużynie.
No tak w Open jest, na początku masz łatwo, a potem
rundę popełnisz błąd i nie wygrasz pojedynku
No wiadomo, wiadomo.
wiesz.
i ludzie ci będą mówili, ludzie będą mówili, że ty przegrałeś mecz.
Najlepsze jest to, że w Open teoretycznie możecie trafić na silniejszą drużynę niż mamy w ogóle w tym Intermediate, nie?
Ja pierdzielę, ludzie, naprawdę
No tak, no bo aspirujący, nie?
Tak.
zastanówcie się nad swoim życiem, bo gadacie takie głupoty, że jeżeli tu potraficie pisać takie rzeczy na czacie, takie głupoty, to ja jestem ciekaw.
Nie no, ale ten mecz mnie boli, ja pierdzielę.
O kurde, to walnie! Nie. Co to pierdolnęło?
Pokaż jak tego uspa.
Aha, no zajebiście.
B, B wszedł.
To nieźle.
Dasz mi flesza zaraz?
Tak.
Kładzie bombę, kładzie bombę, jeden chyba jest.
Dawaj, dawaj.
Flashuję tam.
Dawaj drugiego, Izak.
Okno leży.
Flashuję oknem.
Trup, trup, trup. Trup jest.
Jest gala cały czas.
Kawalk.
Jeszcze do lewej, ja, pa
Przewaga teraz, uwaga
To nie
ja patrzę, tak.
skróty.
ja zabiłem? Kurde, myślałem, że to ja.
Ja stoję sobie.
Ja zero zero pięć.
Wszedłeś?
Tak.
Jeden flashował jeszcze.
Ja.
Możesz flash.
Brawo, Padzi.
Dobrze!
Nice, Pago.
Też dwóch z B.
Raz długo, tak? To skracał.
Brawo, Padzi, brawo, Padzi,
Kiedyś
Na respie.
tak, tak.
Respero pod B na B.
W dołku, w dołku na długiej.
Obici jesteście we dwóch, Pevor ma fulla.
Uwaga.
On odbija.
Odbija to?
Leci już, leci na pełnej, tak.
Jest od długiej, wiesz?
Dobra, ja patrzę, czy by besa nie przeszedł.
Plant jest na podest chyba.
No.
Masz go, Mati.
Kurwa, powiedzieć, że masz tym się rękę za tym. Nie, ale klikam go po tej głowie. Szkoda
Jaki
Ale on ma mało, to nie,
tej tej.
troll.
Umarłem!
nie trzeba po głowie, bo on ma mało.
Umarłem!
Masakra.
On był ubity.
No, no ale dostał przecież ze dwa...
Ej, pauzę zapodajmy się, uspokójmy. Co to było?
No dajmy, dajmy.
No nie powinniśmy tego przegrać.
Mm.
No bo jak go gonimy i bijemy się z nim w tej, w ten, w tej sytuacji.
Mamy hajs, jeden przeżył. Oni też nie mają dużo, więc musimy odkuć się w tej rundzie. I proponuję Saja wypuścić chyba na długą.
Ja pierdzielę.
Czekajcie, myślę co zrobić. Saju, wiesz co?
Galą po prostu wyjdźmy, co?
Uwierz dać dwójkę Saju?
No w trójkę jesteśmy.
Ja nie mam smoka bardzo.
Bramą ci wbiegł tak.
Seta zrotował już.
Dacie dwójkę?
Mam go tu. Pies w besie.
Dwóch B, dwóch B.
Flashuję górą, lećmy.
Kurwa!
Palę B S jakoś. Zebra chyba.
Patrzę ci teta, żeby ci nie przeszedł.
Podbieg.
Ja pierdolę!
Sejwujmy to, sejwujmy to, jak, jak tam nie dasz rady.
Winda nie widzę.
Sejwujmy.
No.
Bo dojechali mnie.
Ja do terror respa idę ziom.
Kurde.
Winda leży.
Brawo.
C, C, C.
Piknijcie C T może na wszyscy.
Długa, długa jest, długa, długa, obite mocno. Dwóch długa, dwóch długa. Jeden zero. Ja pierdolę. Kurwa!
Nice try.
Nie, no tego pierwszego powinienem zabić.
Kurwa, co mi dał, no.
Aaaa! No.